Cześć, to ja. Mam na imię Julia, a w filmie wcielam się w główną rolę.
Mam na imię Niko, a w filmie wcielam się w postać. Hmm? No? Jak myślicie? Ciekawe, czy zgadniecie.
Warunki często były trudne.
Ja tu miałem być poważny. Nie, no, żartuję. Chcesz podtrzymać kulę? Pamiętam, jak nagrywaliśmy pierwszą część. Było wtedy bardzo zimno.
Ale zimno. Kurde.
Już? <laughs> Mieliście powiedzieć, jak będziecie nagrywać.
Julka, co się tak pchasz na mnie?
I będzie tak lać cały dzień, tak? A ja nie wzięłam parasola. Mocniej dociśnij to czoło, co tak słabo?
Mógłbym cię tak głaskać i głaskać. Może nagramy to ujęcie jeszcze raz?
Ale było warto.
Nasze wczesne dni. To będzie prawdziwa jazda w nieznane. Zobaczcie sami.
Nasze wczesne dni. Zapraszam Was wszystkich na nasz film.
Może nagramy to jeszcze raz?